Nieprzemyślane to podanie prosto do rywala. Piłka odda... Niestety to był strzał do własnej bramki. Gol samobójczy. I wybija na aut. Czy zdecyduje się na wrzutkę? Musi to trafić. Jest gol, który daje im prowadzenie. Teraz rywale muszą się... Musi to trafić. Jest gol, który daje im prowadzenie. Teraz rywale muszą się... Blisko już do bramki. Będzie chyba podawał. No wsparli teraz bramkarza. Głowacki. King. Dogrywa piłkę do lepiej... Tak, to jest bramka!
Najlepiej.
Dobry pomysł, dobre wykonanie. Ten lob może zaskoczyć obronę. Bramkarz bez trudu radzi sobie z tym strzałem. Jest zawodnik na czystej pozycji. Proszę i mamy bramkę!
Taktyka z wysokim pressingiem się opłaciła. Wymagało to sporo pracy, wielkiej dyscypliny, ale jest efekt. Najpierw w postaci zdobytej piłki, a potem groźnej akcji i bramki. Zobaczmy powtórkę. Piękne.
Czy sobie poradzi? Ważny ten odbiór. Na razie zagrożenie zażegnane. Lozano. Co teraz zrobi? Ależ go wypatrzył. Bramka! Brawo! No można powiedzieć, że to było wejście smoka! Co teraz zrobi? Patrzył. Bramka! Brawo! No. Lozano. Co teraz wymyśli?
Matri. Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. Oj, niebezpieczne są takie sytuacje. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Świetnie, prostopadle. No i po szansie obrońcy wybijają piłkę. Łowacki. Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania. Atakujący zawodnik był blisko, ale nie dał sobie rady ze świetnie dysponowanym bramkarzem. Będziemy mieli wrzut z autu. Głowacki. Ładnie rozwija się ta akcja. Jest bramka! Mamy remis znowu porówno na tablicy wyników. Głowacki. Ładnie rozwija. Jest bramka! Mamy remis znowu porówno na tablicy wyników. Źle kryje, jest okazja. Dobra interwencja obrońcy, niebezpieczeństwo.
Zażegnane. Mamy bramkę.
Proszę Państwa, i to jaką bramkę? Znowu mamy wynik remisowy. Kto by się spodziewał takiego... Ma sporo wolnej przestrzeni na skrzydle. Ładna akcja skrzydłem, jest teraz szansa na dośrodkowanie.
Ma sporo możliwości.
Trafił piłkę zamiary przeciwnika. Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. Ciekawe, prostopadłe podanie.
Pięknie go dostrzegł.
Gol! Mamy teraz remis, stan meczu wyrównany. Stracił. King. Teraz na pewno! Gol, jest piłka w siatce, brawo!
Teraz na pewno!
Gol, jest piłka w siatce, brawo!
Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Gol, ależ czysto trafił piłkę z woleja. No, no, wspaniały strzał. Brawo, brawo, brawo. Bramka w samej końcówce może być decydująca.
Co za moment do objęcia prowadzenia. Teraz pozostaje mało czasu na wyrównanie.
Dobrze wyszedł z linii bramkowej, skutecznie interweniował przy tym dośrodkowaniu. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Zacentrował teraz tylko dobrze uderzyć. Piłka ląduje w bramce.
Będzie bardzo ciężko, ale i bardzo ciekawie.
Głowacki. Ostatnie 60 sekund. Tyle dzieli nas od gwizdka kończącego drugą połowę spotkania. Będzie chyba podawał. Nie udało się. Może dobić rywala? Piłka po tym strzale odbiła się.
Będzie bardzo ciężko, ale i bardzo ciekawie.
Głowacki. Ostatnie 60 sekund. Tyle dzieli nas od gwizdka kończącego drugą połowę spotkania. Będzie chyba podawał.
Nie udało. Może dobić rywala.
Piłka po tym strzale odbiła się. Zobaczymy, jak zawodnicy poradzą sobie z agresywnym pressingiem.
Nowoczesna piłka wymaga, aby zawodnicy byli wszechstronni. Nie spodziewam się po nich niczego innego.
King. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Matri! Gol! Olala! Ryzykował tym wolejem, ale ryzyko się opłaciło. Bramka, palce lizać.
Widzimy teraz, że
King. Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku. No i strata piłki. Nękali rywali do skutku, aż wreszcie zmusili ich do błędu w środkowej strefie. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Szykują się powoli. Gol! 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 Wyrównują stan spotkania!
Ależ końcówka w ich wykonaniu! Nie poddawali się, nie...
Są jego dłużnikami.
Takie parady można oglądać bez końca. Wspaniale się zachował przy tym strzale.
Matwi. Poprzeczka ratuje od straty bramki, ale piłka wraca na boisko.
Jakże niewiele zabrakło, żeby objąć prowadzenie.
Mamy strzał, czy obejmą prowadzenie? Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców. Pandew. King. Czy będzie dośrodkowywał? Czy będzie prowadzenie? Tak! Proszę Państwa, gol! Lepiej późno niż wcale. Prowadzą, trzeba to prowadzenie utrzymać.
Nie powinno to być szczególnie trudne. Zaraz arbiter powinien zasygnalizować koniec meczu.
W ostatniej chwili przejęli. No, ważny moment w tym spotkaniu. Jaka ekscytacja na trybunach.
Kibice ze wszystkich sił wspierają swój...
Ależ minął obrońców. Głowacki! Tak, pięknie, kolejne trafienie. Mamy hat-tricka, ale chyba nikogo to nie dziwi.
Jest dzisiaj w gazie, bez przerwy atakuje. Moim zdaniem jeszcze coś nam pokaże.
Dwie bramki przewagi.
Bronił takie strzały, ale teoria nie zawsze przekłada się na praktykę. Brawo!
Takich ślizgów lepiej unikać, są niezwykle groźne. Przejęli piłkę. Koniec spotkania. Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.
Byli tylko troszkę skuteczniejsi, ale to wystarczyło do zwycięstwa. Na tym poziomie o wygranej często decydują najmniejsze detale.
Chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Głowacki. No, dobre podanie, może coś z tego będzie. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi. Rezultat remisowy, ale rysuje się coraz większa ich przewaga. Czy będzie prowadzenie? Co za gol i do tego jakim znaczeniu to może być bramka na miarę awansu.
I chyba tak będzie, tej siły raczej nikt już nie powstrzyma. Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika.